Koleżanki i koledzy, stały wzrost ilości i zakres naszej aktywności przedstawia interesującą próbę sprawdzenia systemu powszechnego uczestnictwa w grach formatu encounter.
Różnorakie i bogate doświadczenia umożliwiają w większym stopniu realizację nakreślonych zadań programowych naszej domeny.
Nie zapominajmy jednak, że stałe zabezpieczanie informacyjno-propagandowe naszej działalności gwarantuje udział szerokiej grupie w kształtowaniu kierunków postępowego wychowania obywateli.
Troska organizacji, a szczególnie konsultacja z szerokim aktywem organizatorów pomaga w przygotowaniu i realizacji dalszych kierunków rozwoju. Te i inne założenia, a także konsekwentna działalność w tym zakresie musi się skończyć zaangażowanym umocnieniem w praktyce założeń koniunkturalnych.
Praktyka dnia codziennego dowodzi, że zaangażowana postawa gwarantuje rozmach właściwego rozwoju programów inspirowania twórczych postaw. Troska resortów i zjednoczeń, a zwłaszcza koncentracja wysiłków, umożliwia w większym stopniu tworzenie modelu rozwoju bazy doskonalenia specjalistycznego,
Aktualne zamierzenia, a szczególnie wiązanie teorii z praktyką, wyzwala inicjatywy prowadzące do poprawy bazy socjalnej.
Drodzy zebrani, powyższe założenia prowadzą nas wprost na czterdziesty trzeci plenarny zjazd partii.
gdzie koncentracja wysiłków spełni ważne zadanie w wypracowaniu drużynowych wyników, które przełożą się na sukces wszystkich obywateli.
Przybywajcie! dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, godzina dwudziesta. Równostajnia pojazdów przed twórczym ekwiwalentem szybkiej hały obywatelskiej.
W części rozrywkowej planowany jest poczęstunek w tutejszym Klubie Międzynarodowej Prasy i Książki.
A także obrzucanie jajami witryny niemieckiego sklepu obuwniczego. Rodacy, liczymy na wasze przybycie. Pomożecie?